Dobra, my już jesteśmy gotowi. Idziemy do naszej bazy. Ja wam też na moim TikToku mówiłem, że macie do nas tu wpadać. Ten filmik jest nagrywany trochę później niż TikTok, ale i będzie dobrze. Lecimy do naszej bazy. Powinna być jeszcze czynna, tak mi się wydaje. Długo w niej nie byliśmy, ale chyba jest okej.
To chyba tu, nie?
Tak, to tutaj.
O ja!
No tutaj ktoś kopał doły jakąś koparką.
Zobacz! Nie, to chyba ciągnik jechał, bo tu pole jak nie widzicie.
No dobra, widzicie? Trochę tam zarosło, ale może...
Tamten
Trochę tam zarosło, ale może nam się uda tam wejść.
O, dobra. Ale ja mam takie pytanie, gdzie jest nasza baza?
Dobra, Igor, musimy tu przejść. No nie wiem, czy nam tam się to uda, ale trzeba przejść. No dobrze, dobrą trasę masz. Ty, ale co, zobacz, co to za kamienie w ogóle.
Co?
Takie błyszczące. Może w aparacie tego nie widać, ale to są takie te kamienie błyszczą. Nie wiem, na razie je tutaj zostawmy. Robię cięcie i zaraz widzimy się.
Dalej, nie? Jak
Dobra, my już idziemy z powrotem. Znaczy nie z powrotem, tylko idziemy tutaj do tej bazy.
tak, powrotem.
I tutaj mamy już spokojne przejście.
Ale gdzie jest ta baza?
Leć.
<laughs> Patrz, jakiś żul sobie leży.
No, ej, tu jest chyba ta nasza baza, tylko popsuta, widzisz?
<laughs> No.
Patrz, tu jest nasza baza.
No. Ale pa jak jacy żule tu pili.
No dobra, to my robimy cięcie już. Dobra, słuchajcie, to był nasz szałas tutaj. Ale no niestety, ktoś go rozwalił, to z zim.
Ale w sumie nikt nie rozwalił, no tak było.
No nie, no to było trochę inaczej zrobione.
Ej, dawaj. No, no. Dobra, mamy tu wszystko, robimy cięcie. O, pamiętasz to?
Trochę porobimy jeszcze innych rzeczy i
Pamiętasz to? Jak
Czekajcie.
tu ktoś się powiesił.
No, tą linę znaleźliśmy, jak tu przyszliśmy robić to. I ta lina ogólnie to była zawieszona na tamtym drzewie. My ją ściągnęliśmy, nie?
I tu była szczątki krwi. Nie?
Znaczy no takie małe, ale były. Ogólnie nikt tu nie przychodzi, bo takie chyba dwie dziewczyny tutaj przyszły z nami, ale bały się, bo myślały, że tam gdzieś jest dzik.
No, przestraszyliśmy, nie?
No ale...
<laughs>
No, ale tak naprawdę tam żadnego dzika nie było, tylko sobie my tutaj jesteśmy.
No, ja tam poszłem i udawałam dzika, nie?
No.
Jak na TikToku. <laughs>
Dobrze.
Ja się znam.
No i Igor to jest taki specjalista, on więcej czasu na dworze przebywa niż ja.
Typowy rolnik.
Ale no ja też się znam. Dobra, dawaj Igor. <laughs> Dawaj! Koś ten trawnik.
Lepiej odejdź, bo ja ci pokrzywa walnę.
Słuchajcie, ogólnie to dzisiaj zamierzałem nagrać filmik z serii gier. Chciałem zagrać w Tom Run, co ten, no wiecie, Toma z tej bajki. Chciałem w to zagrać, ale no wpadliśmy na pomysł, że tu przyjdziemy i to nagramy, dlatego będzie grubo.
Później wam pokażemy rezultat, jak na końcu będzie wyglądało.
Okej, tutaj Igor to robi. Jak widzicie, poczekaj, ja... No dobrze, jak widzicie, pokażę wam teraz, gdzie się...
Ej, a pamiętasz, tu kamyki położyliśmy, nie?
Chyba? No nie wiem. No i zobaczcie, to jest miejscowość Głogowo, bardzo ładna miejscowość i znajdujemy się niedaleko pola. Tam są ogólnie domy, ale najbliższy buduje się chyba gdzieś za tamtymi krzakami. Tak mi się wydaje. Ja mieszkam gdzieś tam, w tamtą stronę, jak się idzie. A Igor mieszka jeszcze dalej, dlatego no wiecie. A tam są domy i tam też są domy.
Chyba będzie widać, jak się...
No, możemy zrobić tutorial z naszych domów, ale dobra. Igor, gdzie ty lecisz? Czekajcie, to ja wam pokażę mój... Słuchajcie, ale że Igor znalazł takie coś! Co jest?
Co? Nie. Co?
To jest jakiś pustak, ale że takie rzeczy? Ale przecież to są znaki, no nie?
Jeju. Co? Nie, to nie może być prawda.
No nie, no to ktoś je zrobił, ale że tak dokładnie?
Ja tak umiem, zobaczymy.
No zobaczmy.
Ja tak nie umiem, to trzeba długo. Ej, to chyba ktoś długo robił.
No.
Albo ktoś tu cement wylał na przykład. Możliwe.
Nie no, bo zobaczcie, to jest wyryte tak bardziej, widzicie, to jest wyryte. Dobra, ja idę wam przedstawić mój dom, a Igor niech kosi trawę dalej w bazie.
Nie, już skończyłem.
No widzicie, tam jest mój dom, tam ten blaszak, no wszystko tam. To jest mój dom, ten z czarnym dachem, to jest mój dom. Dobra, idziemy już z powrotem tam do bazy.
Opa! Tylko możemy zrobić ten. Wiesz, podłogę tam. Nie tylko kiedyś tam latem. Nie,
Dobra. Jak będą wakacje, to możecie się właśnie spodziewać takich rzeczy, że będziemy chodzić po lasach.
tylko ja w latem niestety na góry jadę, ale zrobię film.
Dobra, jedziemy. Tutaj. Igor, jak się twój kanał nazywa?
Igor.
No mów jeszcze raz.
Igor.
No nic, no Igor nie pamięta, już dawno nie nagrywał na swój kanał. No ale no nic. Dobra, słuchajcie, my tu trochę posprzątamy, a potem już dostaniecie...
Dobra, przejdźmy. Rezultat, bo ziemniak nie ten.
No jak będzie gotowy, wersję gotową. Dobra ludzie, my tutaj sobie chodzimy.
Patrzcie.
No Igor nam pokaże. My już pokazywaliśmy to na TikToku, no ale nie każdy obserwuje mojego TikToka.
Nie wszystko nawet pokazaliśmy.
Po kolei wszystko pokażemy.
Więc tak.
Da, ja będę pokazywał. Weź to odpakuj.
Jej.
No wiem, ja bym dał radę, tylko po prostu trzymam telefon jedną ręką. Dobra, dawaj to. No i tutaj mamy jakieś klucze, coś takiego.
Nie, to jest ten do podpalania ogniska.
A, no nieważne, no Igor bardziej się zna.
Krzesiwo. To jest od noża. To jest latarka.
No to jest latarka. O, widzicie? Na razie nie jest nam potrzebna, ale zawsze się przyda. Taka malutka.
Gwizdek i małą lampeczkę, która mega dobrze świeci, choć jest malutka.
Tu mamy gwizdek. Czekajcie, zagwiżdżę.
Mega mocne.
Uwaga.
Dobra, nie. <laughs>
No dobrze, no to tak ten gwizdek się prezentuje. Co tam mamy?
Kompas.
Kompasek. Kompas. Kompas jakby prawdziwy, nie kupowany ze sklepu za 5 zł.
<laughs>
No, jak widzimy, jesteśmy skierowani, no nie wiem. Okej, dalej mamy...
Długopis do wybijania do szyb. Jeszcze tam jest. Długopis do wybijania szyb. To jest długopis.
To jest długopis do wybijania szyb, tak mówił Igor.
No, długopis do pisania i do wybijania.
Mhm, spoko. Dobra, to my już wam pokażemy rezultat końcowy.
I jeszcze tu jest takie do cięcia drewna.
No nic, no już nie... No już nie pokazuj. Dobra, pokażemy wam efekt końcowy już za chwilę. Dobra, Igor ma jednak więcej rzeczy, dlatego...
Jeszcze mam do drewna lepsze niż takie, no tylko, że lepiej się tnie drewno.
Noże do kartonów. No zobaczmy sobie. Spróbujmy przeciąć jakąś gałązkę, na przykład tą. Nie wiem.
Nie w tym sensie, że dobrze się ostrzy drewno. Na przykład jak chcesz ten robić.
No dobrze, ładnie wchodzi, trzymaj. Co tam jeszcze masz?
Mam jeszcze taką
Lornetkę.
no czapka, bo jest potrzebna taśma.
Czekaj. <laughs> Czekajcie, zobaczę sobie tą lornetkę.
To słabo trochę. <laughs> Do góry odwróci się.
O cholera.
<laughs> To tak nie działa chyba.
Czekajcie. No nie, no przez telefon nie działa.
Dobra.
Czekajcie.
I tu jest taśma jeszcze.
Okej, czekajcie, widać?
Tu jeszcze jest taśma.
Ej, widać wszystko dokładnie. Czekaj.
Taśma tu jest.
No, mamy taśmę. Czekajcie. Widzicie tam ten dom?
Taki... Widzicie tam ten dom? Poczekajcie. Tamten? No, to ja go widzę normalnie, jakbym przez szybę spojrzał. No, on jest jest taka dokładna. No, trzymaj, Igor. Czyli to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Może nagramy kolejny i wrzucę go we wtorek, ale to może. Więc ja się z wami żegnam. To był Igor i ja, czyli Filip. I to wszystko działo się na kanale. Wiesz o nich wszystko. Cześć i do wtorku.